Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Hatekame. Dziś zagramy sobie w World of Tanks, dawno nas nie było, dawno nie grałem w WOTA, zrobiłem sobie naprawdę długą przerwę od tej gry. Zagrałem sobie dzisiaj e, ogólnie już trzy albo cztery gry, ale bardzo szybkie. E, dwie gry też czterdziestą szóstką i dwie gry obydwie przegrane Chinu, ale w każdym razie zagramy sobie dzisiaj mm, e, chińską podróbką China. E, żadnych nawoływań do tej nazwy, prawda, w ogóle. Jak tak patrzę na Chiny i tak widzę M pięć A jeden Stuart w, u nich. Po prostu mnie to rozwala, jeżeli zobaczyłem też Chi-Ha, żadnych nawoływań oczywiście, ale w każdym razie żadnych nawoływań do Japonii nie mają. Jeżeli nie jest, jeżeli... Czy, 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 ty, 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 Stuart był, tutaj był Stuart, właśnie, tu jest Stuart, M, M pięć Stuart, M trzy Stuart. W ogóle nic a nic M P, M pięć A jeden Stuart. Nic a nic oczywiście. W Chinach podróbek żadnych nie robią. Znaczy <laughs> dobra, nie będę też, nie będę tego też wyśmiewał, ponieważ e, no pff, może to nie są podróbki, tak? <laughs> Nie znam się na tym, przepraszam. W każdym razie zagramy sobie dzisiaj właśnie e, China z, Hen, z Chin oraz e, T dwadzieścia osiem z Rosji, która jest ogromna, ale nie jest to w żadnym wypadku czołg ciężki, jest to czołg lekki, lekki, le-, nie, średni, przepraszam, średni. E, w każdym razie zacznijmy sobie od tego chińskiego gówna, znaczy tak, e, to znaczy bardzo dobrego chińskiego czołgu. <laughs> Zagrałem nim chyba już kiedyś jedną grę, nie wiem, nie pamiętam jak mi poszło, naprawdę miałem przerwę od WOTA może na jakieś dwa tygodnie, więc wiecie, zobaczymy jak to pójdzie. Mam nadzieję, że gra też nie jest zbyt głośno, ponieważ nie wiem, ja coś odczuwam na słuchawkach, że jest strasznie głośno, dlatego nawet już sobie trochę teraz przyciszę, tak odrobinkę. Weźmy sobie tak na trzydzieści. Albo po prostu to jest takie moje zdanie czy coś. Nie wiem. Widzę, że o, trafiliśmy na ogarnięte tiery. Mamy trzeci, w przeciwnym teamie też są trzeci. No. Mm, zobaczymy jak to wyjdzie. Wejdziemy sobie. Mm, no cóż, na lewo czy na prawo? A, nie, dobra, pojedziemy sobie jak zwykle na lewo. Uważam, że to najlepsze rozwiązanie, jeżeli o to chodzi. Na tej mapie, nie wiem, po prostu zawsze jeżdżę w lewo. W ogóle patrzcie jak on, patrzcie jak on jest wolny, bez żadnego ciała. Naprawdę? Śmieć.
Bez... W ogóle... Chwila, dopiero teraz... Ej. Ej, jaka szmata. Naprawdę? Friendly Fire? Mamy... W ogóle teraz... Bleh. W ogóle teraz... E... Pomyślałem i wiem, co powiedziałem. Powiedziałem, że w ogóle... E... Bez żadnego działa lepszego nie będziemy szybciej jeździć. No w sumie jakby działo wpływało na szybkość. W sumie po części wpływa, no może być lżejsze to tam jakoś ten, ale no nie o to chodzi. Chodziło oczywiście o silnik, który przydałby się w tym chińsk- w tej chińskiej kupie. Panzer Jagger jeden. Drugi tier, niszczyciel. T osiemnaście niszczyciel. W sumie drugie tiery, więc może jakoś tu nie zginemy, nie, nie zginemy za szybko. O, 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 o. Coś tam, coś tam. Coś wystrzelimy? Ła, ta. Od razu. dwudziestu. Ej, na plecy nam wjechali. P Z trzy. P Z trzy, strasznie szybki czołg. Wątpię, czy tam trafiłem. O tak, będziemy, może będziemy mieli bonus za obserwację. O, widzę tutaj osiemdziesiątkę dwójkę. Także niszczyciel... O Boże, niszczyciel amerykański. Chciałem się wycwanić. Nie wyszło mi. Jeszcze raz? Wątpię. Wątpię, czy cokolwiek tam zrobimy. Dobra, ta osiemdziesiątka dwójka padła. Jest cztery do dziesięciu. O Boże, jak nas zjechali. O Boże, jasne. Tak, nauczyłem się tego określenia. Ostatnio w ogóle krzyknąłem tak na meczu w LoLu i tak zacząłem mówić tak. Ja nie wiem. P Z dwa. Nie. Powinienem strzelać jeszcze dalej. Zanim. I tego nie przestrzelę. Może zostałem sam? Nie wiem, co ja gadam. Jeszcze nie. O, cześć. E, nie przestrzelę.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, żyję jeszcze. Wow, to chińskie gówno jest strasznie wytrzymałe. Ej, tego się nie spodziewałem po czymś takim. Ale wiecie co, na ogień niszczycieli jak się wystawię, no to już nie potrwa zbyt długo.
No, nie wiem, czy nawet niszczyciel nas dorwał, czy nie niszczyciel. Nie, to chyba nie był. Nie wiem, co nas dorwało. Jest sześć dwanaście, dostaliśmy ostro w dupę. Jeszcze chyba mamy awka, z tego co widzę. Dobrze myślę? Nie, nie ma. Nie, chyba mi się po prostu nie wczytał ten... Nie, on tu, nie, on tu nie awczy. Ale jest sześć trzynaście już, więc o, powodzenia. Ten został. Nie będziemy oglądać tego ekranu porażki czy coś. I od razu przejdziemy sobie na mecz T dwadzieścia osiem z Rosji. Zobaczymy, może teraz nam pójdzie lepiej, może lepiej, może gorzej. Zobaczymy, mam nadzieję, że lepiej. W ogóle, bo, bo, w ogóle właśnie kupiłem sobie e, silnik. Już za wolne doświadczenie, tylko po to, żeby szybciej tym czymś jeździć. Komaryn? A, już wiem, co to za mapa, dobra. Przez chwilę nie ogarniałem. Tylko po to, żeby szybciej tym czołgiem jeździć, bo widzę, że on jest naprawdę ciężki. Co ruskie to dobre, prawda? Przypadek, że mamy sześćdziesiąt dziewięć pocisków? <laughs> Nowy czołg i od razu? <laughs> Hehehe. Dobra, nieważne. Przepraszam. <laughs> Widzę, że tym razem też mamy szczęście. Wow, tego się nie spodziewałem. Miły powrót do na gry, ponieważ znowu mamy e, w przeciwnym teamie czwarte tiery. Nie wiem, może to jakoś poprawili czy coś. Wątpię szczerze, ale może. Może coś się zmieniło. Ponieważ kiedy ostatnio wchodziłem do gry, czytaj dzisiaj, przed chwilą, e, może jakieś dwadzieścia minut temu, e, coś mi się ściągało, ale to było jakieś trzy mega, więc nie wiem, co to było. Jakaś taka mała poprawka. E, dobranoc. Nie, patrzcie, wyjedzie. <laughs> Lol, patrzcie jaka, jaka łódź podwodna. Rosja powinna takie czołgi produkować. Bo to w końcu Rosja. W Rosji wszystko jest takie. Jakby Rosja produkowała czołgi, to to były... To, znaczy produkuje, ale gdyby produkowała jakieś nowe typy czołgów czy coś, tak wiecie, jakby jakiś super inżynier Hatekame przyszedł do nich i zaproponował czołg, który byłby łodzią podwodną, to wiecie, było takie off, ale fajne, kupię, kupię ten pomysł, dobra, dawaj. I tak naprawdę, tak naprawdę by mi nie zapłacili, bo to Rosja, ale daliby mi ze trzy wódki. W sumie to trochę mało za czołg. Ja bym nie sprzedał. By musieli mi dać chociaż cztery.
Łomatko, gdzie ja się w ogóle zapędziłem? Ja pierniczę. Dobra, nie strzelał w nas. Nie musiałem się obawiać. Spróbuję go przestrzelić, może, może uda nam się w działo? Nie uda nam się w działo.
Tym go nie pokonamy.
No jak to tym go nie pokonamy? Strzelać nie umiecie. Pata, patałachy, zdegraduję was. Zobaczycie, wylatujecie dzisiaj. Czy coś. Spróbujmy?
Tym go nie pokonamy.
Tym go nie pokonamy, niestety. Nie przestrzelimy dziada. Chociaż?
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
To. Nie, nie będziemy tak się wystawiać na ogień. W ogóle co ja robię? Zapominam o tym, co najważniejsze. Żeby schować się za jakimś budynkiem chociażby. Ten strzeli to, nas, to w nas nie walnie. Ale ten A M X jest podobno, znaczy podobno, z tego co pamiętam, jest strasznie wytrzymały. Jak na czołg tego tieru. I z tego co widzę, to będę zaraz umierał, więc to nie będzie długie. Niech mi ktoś pomoże. Pomoże mi ktoś? Czy coś? Help? O, jeden z naszych padł. Ja wiem, że ten A M X tu stoi. Musi tu być. No wiedziałem. Ale co ja mu zrobię, kiedy ja go przestrzeli, prze, przebić nie mogę, przestrzelić. Tu by się przydał jakiś dobry niszczyciel albo artyleria. Ponieważ ja tym czołgiem swoim to nie zrobię nic. Wow! Ten jak pierdzielnął to tylko... Ten jak teraz we mnie pierdzielnie, to już tylko raz. Przez chwilę go swoją drogą widziałem tak przez dom, tak mi się wydaje. Dobra, możemy mieć, możemy mieć bonus za obserwację, o tak. Ale widzę, że tym razem idzie nam troszeczkę lepiej. Mamy statystyki drużynowe dziewięć siedem. Na razie nie udało nam się nic zabić, no ale co by tu... Co poradzić? No co zrobisz, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Nie no, przez budynek to nie przestrzelę. Wow, drzwi trzasnęły. Wiatr wieje. Zaczynam się bać, coś zaraz mnie zaatakuje od tyłu czy coś. Help. Stoję w tym jednym miejscu. Nie wiem, zastanawiam się, co ja mam teraz zrobić. Jak wyjadę, to umrę. Jak zostanę, to... To zostanę w sumie. To w sumie nie jest głupie, ale... Pewnie pomógłbym tam na froncie. Czy coś. O, nawet obserwując. Dając pozycję wrogów. Czy coś. Być zwiadowcą.
Tym go nie pokonamy.
No zawsze, nie wiem czy przypadkiem to też nie daje punktów, nawet jeżeli trafimy kolesia, ale nie przebijemy go. Rykoszet, te. Nie zrobiłem mu nic, ale jest czternaście osiem, aby teraz nie umrzeć. Więc pojadę sobie teraz spokojnie. No, nie będę już wyjeżdżał, żeby się nie wystawiać na jego ogień. Miałem nie wyjeżdżać. Wyjechałem. Pozdrawiam. Ale on jest tam za górką, z tego co widzę. Albo i nie. On jest tutaj. Patrzcie go.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Typowe. Działo jest strasznie słabe, będę musiał sobie kupić nowe. No nie mogę, teraz nawet nie trafiłem, ale nie mogę nic z nim przebić. Dobra, wygrany mecz. Bardzo ładnie. I chyba zagramy sobie jeszcze raz tym chińskim dziwnym czymś. Ile zabraliśmy punktów? trzysta dziewięćdziesiąt dwa, no nie za dużo. Ale zagram sobie jeszcze raz tym chińskim gównem. A co? Wiecie co, wydam też trochę wolnego doświadczenia. A co mi tam, nie będę... Zobaczymy, ile kosztuje nowy silnik. siedemset. Nie, dobra, jednak nie. E, nie mam przy nim nic odblokowane, <laughs> ale zagramy sobie tak, nie. Za siedemset nie, myślałem, że będzie jakieś czterysta, pięćset tylko. A tu patrzcie. O, malinówka, tutaj malinowka. Kurde. E, to tak naprawdę nie potrzeba tu dość dużych, e, dość dużych szyb prędkości. I tak sobie damy radę jakoś. Może, mam nadzieję. Widzę, że jest jakieś jeszcze jedno Chi-Ha i to chyba też jest to chińskie. Gdzie on jest? Tam jest. Nie, to jest japońskie Chi-Ha. Boże, to chyba próbki w ogóle. Cały czas oczekiwanie na graczy. Coś zwaliło się, czy coś? E, czekajcie moment. Okej, jestem już z powrotem. Okazało się, że coś, mnie, coś mi po prostu mi rozłączyło, chociaż nadal miałem internet, więc nie rozumiem, co się stało. W każdym razie. E, wszedłem do tej gry, zagrałem grę, nie, wygraliśmy ją za to, za doświadczenie, które kupiliśmy. Mm, e, za doświadczenie, które zdobyliśmy w grze. Kupiłem sobie od razu nowy silnik. Zaczniemy sobie jeszcze raz, ponieważ w trakcie gry musiałem ogólnie na chwilę iść awk. Więc e, już postanowiłem zagrać jeszcze raz, no cóż, tak już wyszło. Przepraszam za to. Zobaczymy, jaką mapę tym razem nam dobierze. Także w tamtym meczu zbyt dużo się nie działo, ponieważ, jak już mówiłem, musiałem w trakcie meczu na chwilę wyjść. Ale coś tam zawsze zrobiliśmy. Pamiętam, że nawet przebiłem, udało mi się przebić dwóch, więc przetestujemy. Zobaczymy, jak to działa.
Przedmieście. O, to jest ta mapa. I z której strony? To jest ta mapa, gdzie jest taki fajny pociąg. Taki fajny podjazd. Tak, tu jest właśnie ten słynny, słynny pociąg, tak. Tak powiem. Mm-hmm. Co to jest za czołg? Valentine. A, he, he, he. Valentine. Nawet ma jakąś naklejkę. T D. Bronić bazę. Dobrze, już bronię. Panie generale. Generale. Ja wszystko zrobię. Spokojnie. Rozwalę ich. Dobra, lecimy sobie tutaj. Mm, możemy jechać albo w lewo, albo w prawo. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. No nie wiem. Dobra, prawo. Niech będzie prawo. Powoli. Więcej, zróbmy więcej przerw, żeby, żeby nic się nie stało. Bezpieczeństwo to podstawa w końcu. O, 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 o. I widzicie, macie potencjalnego wroga. Próbujemy zniszczyć mu gąsienicę.
Tym go nie pokonamy.
Oczywiście nic nie zrobiliśmy. Może tym razem? Idealnie w gąsienicę.
To musiało boleć.
Coś zniszczyliśmy, ale to chyba nie gąsienica.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A może jednak coś tam się poruszyło? A teraz...
W dziesiątkę.
Chyba rozwalam cały czas mu gąsienicę, to i tak nic nam nie da.
Podobało się?
Dobra, mogę mu niszczyć, ale jak zacznie w nas strzelać, to już nie jest tak fajnie.
Mam więcej.
Bo nie ma kto nam pomóc tutaj, widzę, kurde. Wiecie co, nie. Nie, nie, nie. Zrobimy nawrót. Cofka, w ogóle. Wyjazd stąd. Wypad. P Z jeden C. Tam tylko, żeby nam z dupy nie trafił. O kurde. <laughs> Okej, nawet nie muszę się obawiać stamtąd strzału, wystarczy, że obawiam się stąd strzału. Ale tu mamy słynnego A M X-a czterdzieści, czterdzieści, tak? Brawo, czterdzieści, czterdzieści, która jest bardzo, którą bardzo trudno przebić. Widzę, że ktoś tam umarł, ktoś z naszych umarł. Umarnęło mu się. Widzę, że pociąg się nieźle wykoleił. Ktoś tu musiał nieźle pierdzielnąć, widzę. Oj, patrzcie, P Z trójka, P Z jeden. O kurde, jak nas jak nam wyjedzie, to nie jest fajnie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Eee, cholera.
Ale dobra, nawet go trochę trafiliśmy i nawet przeżyliśmy. To chińskie gówno jest naprawdę wytrzymałe, kurde. Oberwaliśmy dwoma magazyn- z dwóch magazynków chyba. I nadal stoimy. Nadal dajemy radę. I wciąż jakoś idziemy. Jest siedem osiem, mam nadzieję, że tym razem to wygramy. O, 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 o. Niszczyciel. Nie. No i dziękuję. Czy to wygramy? Oj, wątpię, jest e, ich przewaga. Chociaż osiem dziewięć. Tutaj widzę niszczyciela, to osiemdziesiąt dwa. Tutaj to też jest niszczyciel. To też jest niszczyciel. To też jest niszczyciel. Ej, to też jest niszczyciel. Nie, dobrze. To jest, to już jest akurat e, czołg średni. Chociaż nie, została nam jedna artyleria. To jest artyleria, przepraszam. Źle się wyraziłem, to jest artyleria. E, zobaczymy już, czy to wygramy. Bardzo możliwe. Miejmy nadzieję. No dajesz. Ładnie, jednego mniej, jeszcze, jeszcze tylko pięciu. Ja nic nie zrobiłem, to musicie za mnie. Kariujcie mnie. Macie nuba w teamie. dziesięć dziesięć, dziesięć jedenaście czuję, że będzie. Ponieważ ta Madilla chyba sobie za bardzo nie da rady. O, zobaczymy tutaj, co się będzie działo. To chyba trzech na jednego. Chyba na jednego. Na dwóch. Coś chyba... O kurde, dziesięć dwanaście. Jednak nie dziesięć jedenaście, a nawet dziesięć dwanaście. Zostało ich trzech. Więc... O, brawo. Także, o może jeszcze raz. Wtedy będzie jeszcze lepiej. Wtedy zostanie już wtedy tylko jedenaście na dwanaście. Ale widzę, że nam nawet bazę okupują. A, dziesięć na trzynaście to już jest raczej pozdrawiam serdecznie bardzo i w ogóle przegrana. Co to było? <laughs> Skampią w tym samym miejscu. A on chyba nawet się nie wychyli. A jednak się wychylił i zginął. jedenaście trzynaście. Tutaj też czterdziestka szóstka, rosyjski czołg. Niemcy, Niemcy versus Rosja. Rosja wins. Hmm. Kurde. Dobra, Marder już sobie nie da rady. To już można go raczej spisać na straty. No właśnie. I tyle. No, nie było ciekawie. Ale co zrobisz? No, nic nie zrobisz. Tamten mecz, tamten mecz gdybym nie musiał wychodzić, byłby ciekawy. Ale dobra, nie będę już tutaj nie przedłużać. Dzięki za oglądanie i następnego razu. Trzymajcie się, cześć.